Sentymentalna podróż kolejką wąskotorową. Jestem na stacji w Dynowie. Dla mnie to powrót do dzieciństwa, kiedy kolejką prowadzoną jeszcze przez parowóz jeździłem z Przeworska do Kańczugi i dalej do Dynowa. Niezwykły obiekt stacji, niezwykła kolejka, wielu turystów z całej Polski i Europy, nawet dzisiaj, w normalnym, tygodniowym, środkowym dniu pod nazwą Środa. Przeżycie niesamowite i jesteśmy tu tylko po to, żeby przygotować teren do działalności kulturowych, które mają przywrócić dawny blask i znaczenie zarówno samej kolejki, jak i dworca.
Gosia bliżej, Gosia bliżej.
Jestem tutaj na zaproszenie Ewy Hadam ze Stowarzyszenia Postaw na Dynów. Celem głównym stowarzyszenia, oprócz wszelkiej innej działalności kulturowej, jest ratowanie tego świętego, w cudzysłowie oczywiście, miejsca, jakim jest dworzec w Dynowie i w ogóle całe zjawisko pod nazwą Kolejka wąskotorowa Przeworsk-Dynów. Kolejka powstała w roku tysiąc dziewięćset czwartym, a więc w czasach jeszcze galicyjskich. Jej celem było przewożenie towarów, zwłaszcza dóbr rolniczych, przede wszystkim buraka cukrowego, do cukrowni Przeworsk na linii od początku z Przeworska do Dynowa. Jesteśmy na tle dawnego dworca w Dynowie, który niestety niszczeje na naszych oczach i celem stowarzyszenia jest również ratowanie nie tylko kolejki, bo ona się zapewne utrzyma, ale również tego budynku i oczywiście ożywienie go kulturalne, oświatowe, edukacyjne i jakie tylko kto zechce. Trzeba ratować to zjawisko, gdyż to ewenement w skali europejskiej, a ja nawet powiem od siebie światowej. Sprawdziłem, takich kolejek i takich obiektów pozostało już niewiele. Dynów ma niesamowitą szansę ożywienia tego miejsca. Życzmy im powodzenia, a jeżeli uda się, to zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby za rok, za dwa tutaj już był prawdziwy tłum. Jestem w tej chwili oczywiście na placu dworcowym w Dynowie. Już wiemy, w jakim celu. Te ławeczki nie są przypadkiem, one stoją tutaj od kilku dni właśnie przez Stowarzyszenie Dynowskie tutaj zainstalowane.
Jesteśmy w trakcie prac. Tutaj powstanie skwer kolejowy dla wszystkich chętnych, którzy przyjadą kolejką z Przeworska, Kańczugi i z całej okolicy, a nawet z Polski i Europy, żeby tutaj móc odpocząć w blasku niezwykłego, powtórzmy raz jeszcze, niezwykłego obi- obiektu i zjawiska, jakim jest kolej wąskotorowa, mająca przeszło sto lat temu. Powstała. Wydarzenie kulturowe o znaczeniu europejskim. I dlatego musimy wszyscy, nie tylko mieszkańcy Dynowa, nie tylko miejscowi aktywiści czy działacze, ale cała społeczność podkarpacka powinna pomóc temu miejscu, żeby ocalić je nie tylko od zapomnienia, ale żeby przywrócić mu właściwy blask. Nie gniewajcie się, że słyszycie wzniosły ton z mojej strony, ale kiedy jest się w tym miejscu, kiedy jest się w tym wagoniku, jedzie się tą kolejką przez cudowne krajobrazy Pogórza Dynowskiego, warto to zrobić. Dlatego czuję się zaszczycony, że na prośbę pani Ewy Hadam jestem tutaj dzisiaj. Od razu wam powiem, że czuję się tutaj, jakbym wrócił do dzieciństwa, bo jest to powrót do dzieciństwa. Doskonale pamiętam takie ławki. Właśnie tak siedziałem, to był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Jak miałem pięć lat, pierwszy raz odbyłem podróż z Przeworska do Kańczugi. I dzisiaj po tylu latach przyszło mi wraz z panią Ewą Hadam i młodym człowiekiem z Dynowa, który nas nakręca, Szymonem, zrobić wszystko, żeby uratować nie tylko kolejkę, bo kolejka już jest uratowana, ale to docelowe miejsce, dworzec w Dynowie, dlatego że można to miejsce ożywić. Budynek ma też swoją historię. I obiecujemy, że staniemy, jak się to mówi potocznie, na głowie, żeby nie tylko te ławki były zapełnione podróżnikami, ale również kiedy wysiądą na dworcu w Dynowie, będą mogli tu spędzić mile i sympatycznie czas. Po to istnieje Stowarzyszenie Postaw na Dynów.
No wyobraź sobie, że znowu wracamy do czasów dzieciństwa, że w takim wagonie, na takich ławkach jeździliśmy z bratem, bo tu o bracie swoim muszę koniecznie wspomnieć, bo właśnie będąc w Przeworsku u rodziny, on uciekał na dworzec kolejowy. I ten duży, i ten wąskotorowy, patrząc, jak pociągi jadą w świat.
Obserwował.
Obserwował, uwielbiał oglądać pociągi.
No bo to jakieś okno na świat było.
Ja aż takich inklinacji nie miałem. Podróżnikiem, który uwielbia zwiedzać świat, zostałem dopiero w wieku dojrzałym i dorosłym. A tutaj, Ewo droga, no powtórzę się, ale to koniecznie musi pójść w świat. Macie wielkie zadanie do spełniania. I Szymon jako młody człowiek, mieszkaniec tego miasta.
No on chyba największe, bo jest naj, najmłodszy, no.
I ty jako przewodząca tej grupie ludzi, która może oszalała, ale na właściwym punkcie. Tu nie trzeba leczenia, tu trzeba działania.
Trzeba działać.
I życzę wam, żeby zarówno dworzec, jak i ta kolejka już za rok, kiedy tu przyjedziemy, skwer będzie już gotowy.
Tak.
Podróżni z całego świata po przejażdżce będą zachwycać się tym miejscem, tak jak ja w tej chwili. Dlatego dziękuję serdecznie za zaproszenie.
A my dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
Hej!